Hej, witam Cię na kanale Odmładzanie na ekranie. Piękny, słoneczny, majowy dzień, a ja z kolejnym tematem jak w bardzo prosty sposób, najbardziej sposób naturalny możemy poprawić sobie zdrowie, jak możemy zadbać o to zdrowie. Oczywiście maj jest wyjątkowym miesiącem, ponieważ kwitnie wszystko i tak naprawdę z natury można wiele rzeczy uzyskać. Niedawno mówiłem o mniszku, mówiłem o konwalii, mówiłem o pokrzywie, a dzisiaj bardzo prosty przepis, przepis, który ma naprawdę, podejrzewam, setki lat. Używały go babcie, używały go nasze prababcie. Chodzi dokładnie o to, co daje nam natura, a mianowicie syrop z pędów sosny. Coś nieprawdopodobnie prostego, bardzo dobrego, ponieważ my kupujemy syropy i płacimy za nie dosyć duże pieniądze, a poza tym one z reguły nie są do końca z natury, ponieważ tam są wykorzystywane różne produkty, często zastępowane różnymi chemicznymi produktami. Jak to zrobić? Bardzo prosto Ci powiem. Co najciekawsze, taką ciekawostkę, którą kiedyś słyszałem, mianowicie to, kiedy toczyła się druga wojna światowa, kiedy Niemcy okupowali Rosję, Związek Radziecki. Bardzo trudno było z pożywieniem, bardzo było trudno z chorobami i towarzysz Stalin wyznaczył jednego z profesorów, właściwie to była grupa ludzi, która miała za zadanie w bardzo szybki czas zdobyć jak gdyby taką recepturę na zdrowie tych ludzi. Chodziło głównie o to, aby uzyskać skądś witaminę C, która jest bezwzględnie bardzo potrzebna na odporność i dla naszego organizmu daje nam wielką odporność. Zresztą o tym robiłem też krótki YouTube, jak Cię to zainteresuje, zobacz sobie Królowa Witamin, witamina C oczywiście. To właśnie ten profesor po prostu sięgnął po, zobacz co, czyli po pędy z sosny. To było to, dokładnie wykorzystał te pędy z sosny i z tych pędów sosny zrobił produkt, który mieli żołnierze przyjmować, żeby się nie przeziębiać, żeby lepiej znosić te warunki, bardzo trudne warunki wojenne i te warunki, które były, czyli te minus 40 stopni, czasami do minus 50, których tam temperatura dochodzi. Oczywiście to jest bardzo istotne, dlatego ja Tobie przypominam, bo ten przepis jest oczywiście bardzo znany, bardzo prosty. Zbieramy oczywiście pędy z sosny i co najciekawsze, właściwie powinniśmy je zbierać między kwietniem a majem, ale pogoda jest pełna anomalii, pełna tego, że się wszystko zmienia i do teraz można swobodnie pójść na spacer i po prostu sobie pozbierać tych pędów.
Najlepiej, jeżeli będą to pędy z sosny, która jest młoda, żeby to nie była zbyt stara sosna i te pędy, żeby nie były też zbyt długie, ponieważ takie 10-12 cm to jest taka, można powiedzieć, granica, gdzie ty możesz sobie to zebrać i oczywiście bardzo prosty sposób zrobić. Pokażę, może podejdę bliżej, jak wyglądają, bo tu jestem na terenie, gdzie są sosny. Zobaczcie, jak to wygląda. Z bliska zobaczcie, jak wyglądają tutaj pędy, jak wygląda w ogóle tutaj cała ta gałąź sosny. Co najciekawsze, zobacz, tutaj już te sosny przekwitły, one już puszczają, o, pyłek, proszę zobaczyć, coś takiego, co, o, teraz się sypie. To już jest coś, z czego my nie skorzystamy. Natomiast tu jest taki bardzo dorodny, bardzo ładny. Można je oczywiście zrywać, oczywiście najlepiej w rękawiczce, ponieważ no, one puszczają żywicę, pięknie pachną. Każdy zna zapach sosny, tej żywicy, bo to właśnie o tą żywicę chodzi. Ta żywica zawiera te bardzo dobre dla naszego organizmu produkty, te przede wszystkim witaminę C, o której ja tutaj powiem. Zerwę może to szybko. O, to tak wygląda. Zobaczcie. I z tego właśnie robimy ten syrop. Bardzo prosty przepis, ponieważ słoik, przynosimy te pędy z sosny, czyścimy je z tych, że tak powiem, z tego właśnie w ten sposób, bardzo prosty. Ja tutaj mam już taki oczyszczony pęd sosny, zobaczcie, jak to wygląda. W ten sposób wygląda pęd sosny. I co? I taki pęd sosny zasypujemy cukrem 1 do 1. Techniki są różne. Niektórzy po prostu wrzucają te wszystkie pędy, które mają, do słoika i je zasypują cukrem. Niektórzy to robią w ten sposób, że wrzucają część, zasypują cukrem, znowu część i znowu zasypują cukrem. Jest to bardzo podobny przepis do syropu z cebuli, który jest naprawdę też bardzo dobry. Ale słuchajcie, tutaj coś z natury, coś bardzo dobrego. Nie ma lepszego, słuchajcie, syropu niż syrop z pędów tej właśnie sosny, naszej polskiej. Możecie sobie pójść na spacer. Znowu Was zachęcam do tego, żebyście skorzystali z natury. Ostatnio była taka śmieszna sytuacja, ponieważ poszedłem do sklepu z ziołami, zielarskiego sklepu i tam akurat podjechała pani z panem na rowerze, byli na wycieczce i co zamówiła? Poproszę o majową pokrzywę. Bardzo się zdziwiłem. Pani sobie wzięła pół kilograma tej majowej pokrzywy i co najciekawsze, padło pytanie, czy ta pokrzywa jest z tego maja. Pomyślcie sobie, jakie, no niestety dziwne jest myślenie ludzi, więc ja tej pani odpowiedziałem, będąc w kolejce, proszę panią, majowa jest teraz na łąkach i w lesie, i w ogrodzie, więc warto sobie jeszcze teraz pozbierać i będzie pani miała taką samą majową, może pani sobie zasuszyć na pewno z natury, na pewno niehodowanej, niehodowlaną w jakikolwiek sposób, tylko taką właśnie pokrzywę, którą pani sobie w sposób naturalny zbierze, tym bardziej, że pani była na rowerowej wycieczce, więc bierze sobie jakąś tam, nie wiem, czy torbę, czy cokolwiek, czy jakieś opakowanie i sobie swobodnie, bardzo dobrze nazbiera tych listków. Teraz naprawdę świetnych. Ja następnym razem na pewno wrócę do pokrzywy, bo taki miałem dylemat, czy robić film właśnie o produktach jeszcze z pokrzywy, czy dzisiaj zrobić właśnie ten film o syropie z pędów sosny, który naprawdę jest rewelacyjny. Słuchajcie, spróbujcie sobie, pójdźcie sobie do lasu, nazbierajcie tego, zasypcie cukrem do słoika. Słoik powinien być raczej otwarty, może być na tym gaza, może być ten twist lekko popuszczony, stawiamy w jakimś miejscu i co jakiś czas możemy ten wstrząsnąć i właściwie po 4 tygodniach mamy świetny syrop. Ten syrop sobie zlewamy do jakichś buteleczek i mamy już na okres zimowy, na okres jesienny, kiedy będą przeciążenia, kiedy będzie brakowało witaminy C, kiedy dzieci będą miały infekcje, choroby. Jeżeli chodzi o górne drogi oddechowe, to jest naprawdę rewelacyjny syrop z natury. Jeszcze raz podkreślam, wszystkie rzeczy te są z natury, można powiedzieć za darmo. Trochę pracy, tylko cukier i to wszystko. Pozdrawiam Was. Oczywiście bardzo proszę o subskrypcję. Bardzo dziękuję za miłe słowa. Ostatnio po wywiadzie byłem zaproszony na takie spotkanie właśnie przez internet i naprawdę dużo ludzi bardzo fajne rzeczy pisało i naprawdę jeszcze jestem bardzo Wam wdzięczny za to wszystko. No i co? Trzymajcie się, życzę miłego weekendu. Pozdrawiam Was i do zobaczenia, do usłyszenia. Korzystajcie z natury, korzystajcie z darów natury. Pozdrawiam jeszcze raz. Hej!